Siemano, widzowie, dzisiaj robimy opening ze Stumble Guys, szybki test. Tak wszystko działa. Przechodzimy do karnetu, widzowie. I od razu bałwana odbieramy. Bo ten skin jest podobno jest bardziej śliski. Przez co można nim robić triki. Okej, jakieś gówno na razie. Czekajcie, coś sprawdzę, <laughs> a tu odpaliłem spina. No trudno. Uuu, prawie taki ninja fajny. Dobra, ja zaraz wrócę. Dobra, widzowie, już jestem, musiałem tylko sprawdzić, czy mam włączony głos, bo jakbym nagrał film bez głosu, to bym się naprawdę po prostu załamał. No patrz, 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 no nie będzie tego ninja. Nie pytajcie, czemu cięcia robię bez przerwy. Dawać kolejnego spina. <coughs> Nagrywam to na zapas. Nagrywam to na zapas, bo nie chce mi się później. A chciałbym już tego skina mieć, bo i tak to wrzucę. Wrzucę to jakoś w poniedziałek, wtorek. Więc no. Wy też to oglądacie późno, bardzo późno. W ogóle rzadki ze zwykłego. Nice. To był zwykły czy rzadki? Nice. No bo wy będziecie czekać troszeczkę na ten filmik na pewno. Ale o, duplikat przyda się na spiny epickie. No i będziecie musieli czekać chyba do poniedziałku albo wtorku. <coughs> No jeszcze chory jestem trochę, ale nic mi nie jest, spokojnie. <coughs> Jak jesteście na kompie, to za ten czas, póki nie dropnę specjala, możecie sobie przejrzeć świeżo zrobione ankiety przeze mnie. Na moim kanale YouTube, na społeczności się teraz dużo dzieje na temat jednej rzeczy. Kto wie, o jakiej rzeczy, ten niech napisze w komentarzu, bo jest gigaczadem. To znaczy, że obserwuje mój kanał. No dobrze, obserwuje i wie raczej, co robi. A chill. Ja to nagrywam z rana, wy to pewnie widzicie po południu. No. Mi tam się nie śpieszy, ja potrzymam trochę ten filmik.
No ci, co są na społeczności i wszystko wiedzą, obserwują, no to mogą napisać w komentarzu. Dla innych, co nie wiedzą tego, bo mojego kanału nie obserwują od czasu jakichś starszych, tylko od tych nowszych, bo dużo, dużo was tutaj przybywa nowych. Czemu ten kurczak mnie prześladuje? Dużo was tutaj nowych przybyło ostatnio, więc bardzo mnie to cieszy z tego powodu. I dla fanów Stumble Guys mam niestety taką smutną wiadomość. O, legendarne wieprzowinki nie miałem. Dobrze, robi wrażenie. <laughs> Dla fanów Stumble Guys mam złą wiadomość. To jest ostatni opening. Chyba ostatni. Bo na pewno już nie będę wydawać pieniędzy na tą grę. Jeżeli ktoś pyta, a dlaczego, dlaczego? No ta gra już niestety umarła. No ale cieszę się, że mogłem spędzić ten czas ze Stumble Guysem. Pograć sobie w niego przez dłuższy czas, jakieś 5 miesięcy. Przez wszystkie czasy zaczął stać się... W ogóle ja nie grałem w Stumble Guysa, kiedy stał się popularny. Tylko jeszcze przed tym, nie? Legendarna wieprzowinka? Nie. O, ale Mikołaj! Ej, ja Mikołaja chciałem w sumie, bo jeszcze są święta. Dobra, odbierzmy jeszcze Rudolfa. Ten skin jest totalnie brzydki. No widzowie, to był cały karnet. Teraz schodzimy w sklep. W ogóle patrzcie na tą ofertę. 50 zł za specjala. Nie, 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 nie. Ja się załamię psychicznie. Ile? Ile to kosztuje? Nie, dobra, otwieramy najpierw jednego. No nie, no jedno w prawo byłby specjal. Ja wiedziałem, że tak będzie. Dwójka. Proszę, żeby mi nie dropnął teraz. Bo się chyba załamę. Nyx! Czemu nie ametyst? Coś tam, Nyx. No ja pierdzielę. Ej, ale złoty król, znaczy niebieski król jest akurat fajnym skinem. A, ale jak ja teraz nie zrobię specjala? No ja nie wiem, to jest chyba trzeci albo czwarty opening. Nie no, są żarty. Pingwiny! Pamiętajcie widzowie, pingwiny to najlepsze skiny w Stumble Guysie. No nie, bo ja jeszcze przez przypadek to otworzę. Czemu nie otwieram po 10 spinów? No bo jak dropnie specjal, muszę mieć screena. Więc...
No nie, no nie gadajcie jeszcze, że mi nie dropnie specjal. No nie dropnie. Chociaż legenda, no dziękuję, giereczko. To już są praktycznie trzy spiny niecałe. Chociaż pewnie będą w tym momencie duplikat głupi. Oby był duplikat. Teraz specjal i duplikat. Specjal i duplikat to by były najpiękniejsze rzeczy na świecie. To jest duplikat. Nie. To jest Grizzly, którego nie mam. To jest ostatni spin. I ja, dajcie specjala albo duplikata, proszę. Proszę, gro, daj duplikat. No proszę, ja mam tą babkę. Jest! Jest, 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 jest. Jeszcze jeden ostatni. Proszę o specjala. Gro, nienawidzę cię. Nienawidzę cię. Nienawidzę cię. Nienawidzę. Nienawidzę Stumble Guys. Czemu ta gra mnie tak nie lubi? Dobra, przynajmniej mam jakieś skinki, no. Wieprzowinka wersja złota. Stumble Queen. Twój stary Renifer. Do następnego. Cześć.